Ostatnie 10 minut gotowania. Termometr zostawiam. Ostatni pomiar. Przyznaję, że to będzie trochę taki hoppy Weizen. Panie, 11 plato. Wyłączamy. Tak to wygląda. A teraz, moi drodzy, będziecie ze mną tutaj śledzić, jak ja to noszę. Wam zostawię taki ten. Właśnie drzwi otworzę, bo mnie to pochlasta. Właśnie cały czas noszę. Generalnie robię to tak, że wodę tą chłodną wpuszczam do prysznica. Tu mam taką wkrętkę na zimną wodę, którą puszczam z pralki. W tym momencie tu mi leci gorąca woda. Można sobie umyć kega, bo to czyste, aby nie myć piwa. Nie róbcie tego. Tak się brudzi ręczniki wtedy, kiedy gotujesz na gazie w palniku. Cały garnek jest okopcony. Kafelki zmyję. Ale będzie trudno, ale zmyję. Natomiast nie ma tego efektu w momencie gotowania, żebym nie dotknął, na blacie. Widocznie brudniejszy gaz jest ładowany do butli.
Niewidocznie, ale z pewnością. Jest 11 plato. Ogarniam balkon, piwo przez jakieś pół godziny będzie dochodzić do siebie. To jest pszenica, więc będę to piwo wychładzał do 25 stopni i w takiej temperaturze zadamy razem drożdże. See you. Cześć, czołem i to wszystko, jeżeli chodzi o gotowanie tej pszenicy. Muszę przyznać, że zaskoczony jestem trochę, że to poszło jakoś tak za szybko. Sprawdzimy balling. Chciałem mieć dziesiątkę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to schłodzone dosyć mocno. Okręcamy, żeby pozbyć się osadu, bąbelków i tak dalej. Zobaczmy, czy wyszła dziesiątka. Nie wiem, czy to będzie widać. A, bo ja to tutaj ten. No muszę wam powiedzieć, że musicie mi uwierzyć. <laughs> Musicie mi uwierzyć na słowo, ale jest 5, 6, 7, 8, dziesiątka. Dobra, więc wpuszczamy wszystko do gara. Mam nadzieję, że on jest zamknięty. To może pokażę z innej perspektywy, ciekawszej. Nie wiem, czy to będzie taka. Chyba tak. Piwo się napowietrza. Jak dla mnie miodzio. Kolor jest właściwy. Ładny, miodowy, jasny. Stopiłem sobie termometr teraz, jak zobaczyłem tym gazem. No zawsze są jakieś szkody. Tym razem chmieliłem nie w Hop Spiderze, więc oczekuję więcej osadu.
Nie wiem, gdzie tu jest ta skala. To. Jakaś gumka by się przydała, żeby tak sobie wisiało. No ale dobra. W zasadzie tym razem, nie wiem dlaczego, sprawa zamknęła się w niecałe 2,5 godziny. Nie wiem, od czego to zależy. Bardzo ładny kolor. Trochę mętne. Nie dałem wirfloka, czyli żadnych środków klarujących. Powinno być jakieś 18 litrów. No i dobiję to starterem, więc 20 litrów łącznie z drożdżami. Przetestuję na tych agresywnych drożdżach rurkę, nie bulkadełko zwykłą, ale tą cichą rurkę. Ja jestem ciekawy, jak ona się zachowa, bo te drożdże mają skłonność FM41 do wychodzenia z wiadra. W ostatnim odcinku trochę pomarudzę. No jestem ciekawy, czy podejmą próbę wyjścia i jak ta próba będzie wyglądała. Na balkonie jest bardzo fajna temperatura, 25 stopni Celsjusza. W nocy trochę chłodniej, więc na noc będę piwo zabierał do domu, natomiast w dzień wystawię na balkon. Te drożdże mają to do siebie, że zamykają temat w 4 dni. Pszenica na FM-kach to szybkie piwo, to jest coś w stylu 7 dni i idzie do nagazowania. 7 dni to już jest maks. Nie ma cichej. Bardzo przyjemny kolor, taki grejpfruta, jasnego grejpfruta, żółtego. 14 litrów. Potrzebuję 18, do kega mieści się 18, więc nie będę tutaj cudował. No i tyle chyba będzie. 16. Fajnie, zależało mi na takiej lekkiej pszenicy. Taka zaszła lekka modyfikacja. Celowałem właśnie w dziesiątkę i na szczęście ta dziesiątka wyszła. Chyba się kończy. Mały baling, mały alkohol, a wszystkie wartości zachowane. O to chodzi. Kolor się zmienia na taki bardziej żółty. Leci więcej mętnego.
Tu już zostały praktycznie same chmieliny. Ja chyba tych chmielin już nie chcę. 19 litrów. To jest właściwy litraż. Trochę będzie... Dobra, to już leci naprawdę mętne. Zmieniamy teraz wizję, drugą stronę. Tak to wygląda. Po prostu jak piwo. Mam nadzieję, że wszystko będzie widoczne. Drożdże. Wyłączam, wyłączam. Tu w środku jest pylon, na to trzeba uważać. Ale banany, ale świeże. Nie no, po prostu musicie to zobaczyć wszystko dokładnie. I to lejemy, żeby nie wlać pylona. Tak się tworzy historia. Zaczyna mnie irytować to. Jedno działa, drugie nie działa. <laughs> Okej. No i to tyle, jeżeli chodzi o piwo. Jestem ciekawy waszej reakcji na teraz obecny montaż. Zalane wodą. Zamknięte. Wymieszane. 21 litrów.
21 litrów o pojemności, o balingu 10, 10,5 jakoś tak. Może tak, bo to będzie lepiej. To wszystko z tematem piwa pszenicznego. Bardzo mnie korci sytuacja do tego, żeby nagrać coś o piwie w końcu dyniowym. Dyni nie użyłem. Piwa wyszło akurat na jeden keg, więc nie będę tej warki sztucznie dzielił. Postaram się to po ludzku zmontować, żeby sensownie pokazać, ale sami widzicie, że ja chyba idąc do śmietnika z tym workiem, z mutem, pomyślałem sobie, że chyba czas, żebym wrócił do warzenia z podwójnym dnem, z wysładzaniem, no bo co tu pokazywać? To jest naprawdę bardzo proste, bardzo krótkie. 2,5 godziny piwo pszeniczne, czegoś takiego jeszcze u mnie nie grali. Fakt, że na leniwca. Zobaczymy, jak będzie z jakością. Mam nadzieję, że całość uratują drożdże FM41. Żegnam się z Wami do następnego odcinka o warzeniu, który będzie pewnie za jakieś 2 tygodnie. Trochę mniej będzie filmów, ale one będą jakby bardziej krótsze i tematyczne, mniej mojego ględzenia, takiego jak na przykład w tym odcinku o nalewaniu i zaszczepianiu brzeczki drożdżami. Dziękuję Wam zatem jeszcze raz. Sorry za różne niedogodności jakby filmowe, przenoszę tą kamerę z miejsca na miejsce. Mam nadzieję, że to wszystko mi wybaczycie. Cóż, do zobaczenia, a także zapraszam Was powoli. 5 października otwiera się sezon morsowy w Gdyni, do klubu, w klubie, do którego należę, więc 5 października będzie już relacja z otwarcia sezonu morsowania. Impreza będzie na Polance Redłowskiej. Powstał, sorry za ten spam, ale nowy kanał gdynia.diver i to będzie kanał poświęcony i morsowaniu, i nurkowaniu, czyli takim sportom trochę, <laughs> nie wiem, czy to jest właściwe słowo, ekstremalnym, trochę innym sportom, takim związanym z wodą. Tam też będziemy troszeczkę się nakręcać. 5 października już pierwszy, nie wiem, czy livestream, czy nagranie o otwarciu sezonu. No i generalnie tam będzie się działo od października do wiosny. Zatem, jak to mówią, życzę Wam samych udanych warek i do zobaczenia do następnej warki. Będziemy z jajcarzem jeszcze we wrześniu. Będzie, nie wiem, czy livestream, czy nagranie. Chciałbym livestream 22, tak myślę sobie, września, żeby uwędzić słód wiedeński i zrobić Rauchmarzena, taki Oktoberfest dymiony na październik. Taki jest plan. Także trzymajcie kciuki za nasz plan, za mnie, za jajcarza. Ja trzymam za Was. Cześć.